Ciii, dzieci śpią. Przygotuję im mleko do butelek. Dobry pomysł, przyniosę butelki. Jak się obudzą, jedzenie będzie gotowe. Moja laleczka już się obudziła. Pójdę do niej. Dzień dobry, malutka. Czy dobrze spałaś? Śniadanko prawie gotowe. Wypiją wszystko. Tak, moja już prawie skończyła. Teraz trzeba je wykąpać. Może wykąpiemy je w umywalce? O tak, będzie super!
O, rety, znowu nazbierała nam się cała góra prania.
Cześć, mamo, bawimy się lalkami.
O, to ładnie.
Będziemy je teraz kąpać.
No dobrze, tylko nie zachlapcie całej podłogi. Dopiero co skończyłam tu sprzątać.
Dobrze, mamusiu. Zobacz, laleczko, kąpiel już gotowa. Nie martw się, woda jest cieplutka. Naleję odrobinę żelu pod prysznic, żeby porządnie ją umyć. Jasne, ja też mojej naleję. Kąpiel w pianie to dużo lepsza zabawa. Ojej, ja też mam na sobie pianę. Ja też, ale nic nie szkodzi. Teraz trzeba je obie porządnie wysuszyć. I uczesać im włosy. No, teraz znów wyglądasz ślicznie. I jeszcze posmaruję ją kremem nawilżającym. To ulubiony krem mamy, a co jest dobre dla mamy, nie może być złe dla lalki. I na dodatek tak ślicznie pachnie. Właściwie siebie też powinnam nim posmarować. Nie tak dużo, Aniu. Zużyjesz cały krem. A to najdroższy z mamy kremów do twarzy. Wiem, wiem. Chodź, teraz je ładnie ubierzemy. Ta sukienka jest fajna, prawda? O tak, moją laleczkę ubiorę tak samo. Może wyjdziemy z nimi na dwór. Jasne. Moja laleczka za bardzo nie chce iść, ale świeże powietrze dobrze jej zrobi. Chodźmy do ogrodu. Mamo!
Tak? Co się dzieje?
Zniesiesz nam wózek z lalkami na dół?
A gdzie to się wybieracie?
Do ogrodu. Laleczki potrzebują świeżego powietrza. Tak, bierzemy je na spacer. Moja laleczka chce się pohuśtać. Trzymaj się mocno. Moja też się zmieści koło twojej. No dobrze, trzymajcie się. Ui!
Może pozwolimy im się pobawić w piaskownicy? Nie, dopiero je wykąpałyśmy. A poza tym mają na sobie takie ładne sukienki. No tak. Lepiej poskaczmy z nimi na trampolinie. Dobrze, ale nie za wysoko. Moja laleczka jest jeszcze bardzo malutka. O, Pawełek i Aleks przyszli. Pobawicie się z nami? Nie, nie mamy czasu. Jesteśmy na spacerze z lalkami. Aleks chce do wózka. Nie, Aleks, nie teraz. Są w nim nasze laleczki. Poza tym Ania i ja chcemy się bawić same. Głupie lalki. Hej, a co to ma znaczyć? To było bardzo nieładne. Nasze laleczki się potukły. Czemu Aleks jest w takim podłym humorze? Na ogół jest milszy. Racja, co on sobie myśli? Że zawsze będziemy go wozić w wózku? Chodź, zabierzemy nasze laleczki do lekarza. Szybko!
O nie, wszystko porozrzucane po podłodze. I znowu używały mojego kremu do twarzy.
Mamo!
Tak?
Wniesiesz nam wózek na górę?
Dobrze. Coś króciutki ten wasz spacer.
Aleks przewrócił nam wózek i laleczki się potukły. Musimy je szybko wziąć do lekarza.
O, rozumiem.
Jesteśmy w przychodni. Musimy poczekać w poczekalni. Dlaczego do lekarza zawsze są takie długie kolejki? No, teraz nasza kolej. Trzeba je położyć tutaj. Teraz lekarz je zbada.
Co robicie?
Jesteśmy u lekarza.
No dobrze, tylko nie podoba mi się, że zrzucacie nasze poduszki na podłogę.
Okej, to i tak już koniec wizyty.
Och, te dzieciaki. No dobrze.
Laleczki muszą przyjmować po jednej łyżce syropu dziennie, żeby szybko wyzdrowiały. Tak, i muszą leżeć w łóżku.
Och, znowu zabrudziły całą podłogę. Ania, Lenka, chodźcie tutaj.
Nie możemy, musimy dać lekarstwo laleczkom.
A potem dajcie im odpocząć, a wy zejdźcie tu na dół.
Dobrze.
Zobaczcie, jak zabrudziłyście podłogę. Chodźcie, pomożecie mi posprzątać.
O rety, człowiek nie ma ani chwili spokoju, gdy jest mamą lalek.
O tak, a gdy się jest prawdziwą mamą, to tym bardziej. Ale to dobrze, dzięki temu nie grozi wam nuda.
Jeśli podobają Wam się nasze filmiki, subskrybujcie nasz kanał. Będzie nam też bardzo miło, jeśli nas polubicie. Do zobaczenia wkrótce!